Haha, stary to.
Kręcę dupą, kręcę nogami. Jestem kurwa Giorgio Armani. Gdzie są kurwa moi fani? Oni chyba najebani.
Mój syn trenuje boks.
A mój trenuje MMA.
A ja swojego.
No witaj w szkole. Backflip, front flip, palm spin, handstand. I teraz uwaga, 750, dobra.
Coś mówią, że sąsiad kupił. Kurwa, nie uwierzę, dopóki nie zobaczę, kurwa. Muszę to zobaczyć. O kurwa, kupił.
Wiecie co?
Ja pierdolę, Rick, co to kurwa Ja pierdolę, Rick, co to kurwa było? No jak?
Co? W dupę? No, ja nie.
Jeb kałuża. O. Ty, to było w sumie dobre, muszę to powtórzyć. Azor, zostawię.
Stu spowy.
Dawaj tę rękę, no dawaj tę rękę, niech szmata widzi, kto jest twoją suczką. Jebać cię, szmato.
Ja to się tobie naprawdę dziwię, młoda kobieto, że ty chcesz wyjść za takiego grubego knura, jakim jest mój wnuczek. Normalnie mówię ci, jak on się
Stan, kiedy mam te 5 gram dla siebie, a kiedy ćpam schizy mam, mało mam, więc dosyp. Kocham ten stan, kiedy mam brudny nos od koki, a kiedy ćpam to.